Hej, hej, hej ludzie. Słuchajcie, gdy miesiąc temu, dokładnie miesiąc temu zakładałem nową postać na nowym serwerze, nie wiedziałem, że zajdzie to tak daleko.
You are not prepared.
Ech, co by tu dużo mówić. Słuchajcie, tak trochę na wstęp powiem wam małą historię, bo wiele osób ogląda takie filmiki, gdzieś tam ogląda zagranicznych youtuberów, nie przynosi to za bardzo efektów, jeżeli chodzi o zarabianie kasy. I ja wiem, ja też tak miałem jeszcze za czasów Warlords of Draenor, gdy wyszedł Hellfire Citadel. Pamiętam, dwa miesiące zbierałem pięćdziesiąt pięć ka na to, żeby kupić sobie Vial of the Sands. I jak uzbierałem pięćdziesiąt pięć ka, byłem w niebo wzięty, a gdzieś tam widziałem na YouTube filmiki, jak ludzie mają tam po ileś milionów. Dla mnie uzbieranie tylu pieniędzy w milionach to było coś dla ludzi wybranych, Chińczyków albo w ogóle jakichś, e, botów. Ale w momencie, gdy zobaczyłem, że wychodzi fajny mount w Legionie, uznałem, że chcę go mieć. Potem okazało się, że będzie kosztował dwa miliony golda i moim celem to było zrobić wszystko, żeby zarobić te dwa miliony. Powiedziałem sobie, inni potrafią, to ja też potrafię. I może właśnie ty, tak ty, który zbierasz sobie gdzieś tam golda, ale nie masz go jeszcze dużo, może po prostu powiedz se, potrafię, bo naprawdę potrafisz. Tylko trzeba trochę posłuchać, trzeba trochę poczytać, bo zarabianie golda jest naprawdę łatwe, tylko trzeba trzymać się jakichś tam danych zasad i, i mieć na to też sposób, prawda? Założyłem nową postać, założenie to było zdobyć jak najszybciej dziesięć ka. Kompletnie od zera, bez pomocy takich jak na przykład sprzedawanie, y, jakichś petów z innych postaci, z innych serwerów. Chciałem po prostu wygrindować sobie dziesięć ka golda. Niestety nie wyszło to, gdyż otóż po pierwszym dniu, drugiego dnia, dwa-, po dwudziestu czterech godzinach w sumie, jak challenge już trwał, y, odebrałem maila, okazało się, że mam dwadzieścia sześć ka. Miałem wtedy dwudziesty level, dwudziesty trzeci czy dwudziesty czwarty level, to jest nagrane. Także no, dla mnie to było mega zdziwienie i to było takie, no miałem, myślałem, że z tydzień będę za dwa tygodnie może robił. Nagram trochę odcinków, a ja mam w drugi dzień już to. Minął miesiąc, od tego czasu nagiąłem już trochę reguły. Ten challenge się zmieniał, ewoluował trochę. Także bez owijania w bawełnę, żebyście nie myśleli, że on tu o co sto kasy zarobił w ten miesiąc i cwaniaczy. Nie, słuchajcie, to nade mną widać w tym momencie właśnie, ile udało mi się dokładnie zarobić przez ten okrągły miesiąc. Myślę, że ta kwota jest naprawdę, naprawdę imponująca. Mogło być więcej, gdybym, myślę, od razu po prostu skupił się na tym, że chcę zarobić milion, tak jak teraz jest, że po prostu lecimy jak najszybciej do miliona, bym zraszował level, a ja po prostu siedziałem na tych małych tam dwudziestych, trzeci-, dwudziestych, trzydziestych levelach. No, także słuchajcie, Ten, ta droga do dziesięciu ka trochę nie wyszła, zarobiliśmy w to w jeden dzień, także od razu zmienił się, y, temat challenge'a na droga do stu ka. Zobaczymy, czy na Battle Chestie zarobimy sobie na prepaid. I udało się to w tydzień czasu. Jak dokładnie zarobiłem te sto ka, co udało się po tygodniu grania, nie będę się dokładnie w to wgłębiał. Y, także co było potem? Dobra, słuchajcie, drugim celem, zaraz po wbiciu stu ka, drugim celem było pięćset ka. Mówię, a zobaczymy, może się uda. Miałem już wtedy koło pięćdziesiątego, sześćdziesiątego levela. Przy trzystu pięćdziesięciu ka widzowie wyprosili mnie, żebym pokazał snajpienie. I jak już zacząłem snajpić, tak nie mogłem przestać, dlatego snajpię do dzisiaj. Przy trzystu pięćdziesięciu ka właśnie zacząłem, to było, to był już ostatni tydzień zasadniczo. Hmm, teraz tak się nad tym zastanawiam. sto ka wbiłem w dwa tygodnie. Tak, bo były takie, y, trzy w sumie etapy, to było sto ka po dwóch tygodniach, trzysta pięćdziesiąt ka potem po, po trzecim tygodniu, no i do końca, y, pełnego miesiąca polecieliśmy i mamy no tyle, ile widzicie na ekranie, także to jest jakaś masakra. Nie spodziewałem się tak dużo. Także jak widzicie, sto ka poszło dosyć wolno, a potem odjęliśmy flipping, poszło do trzystu pięćdziesięciu ka ekspresem i w momencie, gdy dodaliśmy jeszcze do tego sniping, z tym, że Dark Moon się już skończył, także pojechaliśmy jeszcze, e, jeszcze, jeszcze więcej. Myślę, że wynik jest świetny. Zastanawiam się tylko, czy ten content battle chestowy nie chcemy już usunąć sobie. No wiecie, battle chest jest na miesiąc. Ktoś kupuje battle chesta, to ile mógłby zarobić w miesiąc, sprawdzamy, prawda? A gdy miesiąc już minął, wydaje mi się, że mógłbym ten battle chest tutaj sobie ładnie teraz wykasować i polecić do miliona już na normalnym levelu. Ale powiem wam, że tym sześćdziesiątym, aktualnie sześćdziesiątym szóstym levelem gra mi się bardzo przyjemnie. No mimo, że to jest jakiś mały level, nic się nie dzieje, to radość zarabiania tych pieniążków, ze znajomymi farmienia jakichś instancji, no jest to naprawdę, naprawdę coś ciekawego. Także słuchajcie, chcieć to móc, naprawdę, jeżeli chodzi o content battle chestowy i zarobieniu pięciuset ka ponad w tak krótkim czasie, jakim jest miesiąc, myślę, że to jest naprawdę bardzo dobry wynik. I słuchajcie, to nie jest tak, że jestem jakimś proogarniaczem, y, chińskim cheaterem, po prostu każdy to może, każdy to potrafi, tylko trzeba chcieć, zmobilizować się i spróbować. Słuchajcie, aktualnie wziąłem pod skrzydło gracza, y, kolegę, któremu po prostu no pomagam, y, piszemy sobie cały czas, wymieniamy się informacjami tutaj, no on jest, y, dosyć nowy, jeżeli chodzi o goldmaking i no niezmiernie mi przyjemnie, gdy napisał mi ostatnio, że zarobił już sto pięćdziesiąt ka w dosyć krótkim czasie. No słuchajcie, no to jest przyjemna rzecz, tak? Albo jak gdy widzę, że ktoś tam nagle w komentarzu mi pisze, że zarobił tam ileś ka dzięki mnie. Wiecie, jak jest w Legionie. Zasadniczo każdy może spikować sobie herbalizm, iść i zbierać roślinki, no ale to jest na dłuższą metę nudne. A ja pokazuję, myślę, ciekawe sposoby i takie, których na innych kanałach często nie zobaczycie.
No ale często też podstawy, na którym na każdym kanale o goldmakingu coś o tym jest. Nawet jeżeli filmik nie pokazuje nic, co jest dla was jakieś tam ciekawe czy coś, słuchajcie, bo często mówię jakieś mądre rzeczy, co czasem mi się zdarza. Jakieś mądre rzeczy gdzieś tam ukryte, wiecie, w, w całym tym przekazie, a tu jak może aukcję wystawić, tu może co kupować, jakieś takie pojedyncze tipy. Gdy wszystko złożycie do kupy, naprawdę można się wiele nauczyć. I naprawdę, chcieć to móc. Słuchajcie, powiedzcie sobie, ja potrafię zarobić i zobaczycie, że jeżeli trochę w to włożycie serca, trochę cierpliwości, bo cierpliwość myślę to jest najważniejsze, co trzeba mieć przy goldmakingu, żeby nawet jak macie jakiś przedmiot, który jest warty gdzieś tam cztery pięć ka, to no poczekać, czasem to się sprzeda po tygodniu, czasem po godzinie, czasem po trzech miesiącach, ale to jest zawsze pięć tysięcy w waszym plecaku, właściwie w portfelu, tylko trzeba na nie poczekać, tak? Nie bójcie się też przyjść na kanał, popytać w komentarzach, nawet na fejsie możecie się na grupce odezwać, mamy grupkę, są ludzie, którzy przyjdą i pomogą. Także no zapraszam na kanał, jak widzicie troszkę tej kaski wpadło, no tak jak mówiłem, no kiedyś z pięćdziesięciu pięciu ka w dwa miesiące się cieszyłem, a teraz no przez cały Legion zarobiłem parę milionów, także no myślę, że jestem kimś, z kim można brać przykład, co nie dzieje się często, ale w tym przypadku akurat tak. I no trochę mam w tej głowie, jeżeli chodzi o goldmaking, także myślę, że mógłbym być dobrym, mm, dobrą osobą do pomocy przy czymś takim. Także da-, dodajcie się do grupki, dajcie znać, czego potrzebujecie. Napiszcie może komentarz pod y, filmikiem, pooglądajcie inne filmiki, jest ich dosyć sporo, może coś znajdziecie dla siebie. I pamiętajcie jedną złotą zasadę goldmakingu, że jeżeli coś nie działa dzisiaj, nie znaczy, że nie zadziała jutro. Także jeżeli wydaje wam się, że moglibyście na czymś zarobić albo na czymś zarabialiście, ale już to no wypadło z mody, już się na tym nie zarabia, to nie znaczy, że jak nie przyjdziecie za tydzień, to wiecie, może ludzie już przestali to robić i może zarobicie. Dajmy na to, yy, nie wiem, jakieś tam plecaczki, tak? Kraftujecie plecaczki, powiedzmy nagle one są bezwartościowe, bo dużo osób je kraftuje i przestajecie, a okazuje się, że dwa tygodnie później nagle wszyscy przestali je kraftować i nie ma w ogóle tych plecaków na aukcji. Także jeżeli pokazywałem jakieś sposoby na zarabianie golda, to sprawdźcie, może teraz już znowu działają, mimo że przez jakiś czas nie mieliście z tego profitu.